Dziś o zbiorowej halucynacji ludzi.
Kacper Bisanz przedstawia SmartLife. Kreatywny styl życia w praktyce.
Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj o zbiorowej halucynacji, czyli o kredytach. Coś, co jest mi <laughs> bardzo bliskie, ponieważ no, nagrywałem już film o moim bankructwie, ale w wielkim skrócie. Najpierw miałem niegroźny kredyt na pięćdziesiąt tysięcy, niegroźny, ponieważ rata tam była ponad tysiąc złotych, a ja zarabiałem powiedzmy kilkanaście. Później okazało się, że jakiś tam deal mi nie wyszedł, musiałem go zwiększyć do siedemdziesięciu, więc rata urosła z tysiąca na tysiąc tam czterysta z groszem. No i później się parę rzeczy wydarzyło. Film, link do filmu masz poniżej, ale generalnie finalnie miałem ponad dwieście tysięcy długów i bardzo łatwo się wydaje nie swoje pieniądze. Jeżeli masz kartę kredytową, a już najlepiej taką złotą, wiesz, taką, taką piękną, że wyciągasz w sklepie i pani po prostu sika po nogach, no to taką kartą się łatwo wydaje pieniądze. To też wynika z psychologii. Robią takie badania, że jeżeli płacisz gotówką, to jednak czujesz jakąś stratę, a kartą czujesz ją dużo mniej lub wcale, płacąc kartą. Także kredyt, kredyt łatwo się wydaje. No i teraz z kredytu łatwo się wydaje. No i teraz yy, wydaje się takie normalne. Wchodzisz na Allegro, są raty zero procent, przecież lepiej na zero procent kupić niż, yy, niż za gotówkę, bo ja tym poobracam, zainwestuję. Yy, po pierwsze, nie zainwestujesz, nie oszukujmy się, to tam można się oszukiwać, że sobie zainwestujesz, ale prawda jest taka, że, że tego nie zrobisz. Yy, po drugie, yy, jest tego koszt, to nie jest darmowe. Koszt jest taki, że musisz co tydzień, co, co miesiąc o tym myśleć, albo dać sobie automatyczny przelew, ale to i tak, i tak jest jakaś czynność, która jest co miesiąc i masz w głowie, że coś spłacasz. I wydaje się, że kredyt jest normalną rzeczą i o ile kredyt hipoteczny to jest osobna para kaloszy, no bo teoretycznie, jeżeli już wiesz, gdzie chcesz mieszkać, to taniej może ci wyjść kredyt nawet miesięcznie niż wynajem, a do tego spłacasz swoją, swoją ratę, fragment domu, że tak powiem. Także tutaj jeszcze można polemizować, o tyle każdy inny kredyt jest bezwzględnie zły, e, chyba że już masz e, wiele lat doświadczenia prowadzenia firmy bez kredytu i masz jakiś pomysł na deala i wiesz, że nawet jak zbankrutujesz, to sobie poradzisz i masz to przekonanie w sobie i, no i ten silny kręgosłup biznesowy, no to wtedy rób co chcesz. Ale generalnie większość, większość ludzi kupuje sobie na kredyt y, telefony, te, telewizory, wakacje, y, ciuchy czasem, no bo też fajnie pójść sobie do, do sklepu i kupić sobie dwa razy za drogą koszulę y, i zapłacić kartą, no bo ja to spłacę kiedyś.
E, najgorsze jest to, że to aż tak nie boli, no bo jeżeli ja miałem trzydzieści pięć tysięcy kredytu na karcie kredytowej i musiałem spłacić sobie co miesiąc tylko odsetki jakieś tam delikatne, no to, e, to, to nie były duże kwoty, w sensie no nie były duże proporcjonalnie do jakichś tam moich obrotów, e, ale jeżeli co miesiąc płacisz e, tylko odsetki, e, to płacisz po prostu za nic. Płacisz te kilkaset złotych e, i to, są, to jest kilkaset złotych, które wydajesz na absolutnie nic. Tymczasem jest to zbiorowa halucynacja i to jest jakby mój punkt wyjścia do tego wszystkiego, czyli ludzie myślą, że mogą wydawać pieniądze swoje, które zarobią w przyszłości, i jest to jeszcze powszechnie akceptowane i uznawane za okej. Jest to trochę szokujące, ponieważ nigdy nie wiesz, co będzie w przyszłości i powinno się robić rzecz odwrotną do kredytu, czyli po prostu mieć oszczędności. Jeżeli masz oszczędności, to jak nagle przestaniesz pracować, złamiesz rękę, coś się wydarzy, zachorujesz ciężko, to przynajmniej masz na jakiś rozruch, na jakieś kilka miesięcy, może kilka lat, jak jesteś już kozakiem, jeżeli chodzi o ten temat, masz jakiś czas, żeby się ogarnąć, albo żeby rodzina, jeżeli ty leżysz, leżysz w szpitalu, aby rodzina cię ogarnęła. Tymczasem jeżeli masz kartę kredytową, to nie, nie będzie tak łatwo. I ja wiem, że to jest normalne i powszechne, natomiast pomyśl sobie było, gdybyś miał, nie miał kredytów. Ja pamiętam sześć lat temu, prawie siedem, jak miałem tą kartę na dwanaście tysięcy w mBanku, na trzydzieści pięć tysięcy w mBanku, kredyt gotówkowy tysiąc złotych miesięcznie i tysiąc czterysta w Aliorze. Zapłaciłem ponad trzy tysiące samych rat, plus leasing jeszcze miałem, to drugie trzy tysiące i fajnie. I wiem, że wielu ludzi tak żyje na kredyt i znam wielu naprawdę grubych przedsiębiorców, którzy mielą pieniędzmi, zarabiają na przykład po pięćdziesiąt tysięcy miesięcznie, żeby czterdzieści wydawać na kredyty. I żeby mieć ten dom, mieć to auto w najmie, czy tam w kredycie, czy w leasingu i tak dalej, i tak dalej. Tymczasem jest to wieczny stres, bo ci brakuje na podatek V A T, potem kombinujesz, pożyczasz i tak dalej, i tak dalej. Hitem jest mój znajomy, który sam powiedział, że ma zobowiązań miesięcznie na sto pięćdziesiąt tysięcy, w tym są głównie właśnie jakieś kredyty, bo za dom ma chyba dwadzieścia parę tysięcy miesięcznie, jakieś auto, jakieś inne pierdoły. No i co miesiąc walczy i mówi, że raz zarobi sto osiemdziesiąt, raz sto trzydzieści, no i czasem ma na raty, czasem nie ma na raty, a wiadomo, że jeszcze jak się tak ma taki nawyk wydawania na kasy na kredyt, to też się łatwiej wydaje i też to nie jest tak, że jak zarobisz sto osiemdziesiąt i masz kosztów sto pięćdziesiąt, to wydasz sto pięćdziesiąt kilka, a resztę zaoszczędzisz. Nie, nie, to tak to nie działa. Ta kasa zawsze się rozpływa, niezależnie od ilości pieniędzy, jaką masz. Jasne, jak ci mówię o stu pięćdziesięciu tysiącach, to dla ciebie to jest może abstrakcja, Bo ty myślisz, że jak zarabiasz teraz trzy tysiące albo pięć albo osiem, to gdybyś zarabiał x więcej, czyli dwa tysiące, pięć tysięcy więcej, siedem tysięcy, to byś z łatwością oszczędził. Nie. Chyba że już dzisiaj potrafisz to robić. Ja się tego długo uczyłem i ja jestem tak naprawdę na takim etapie pośrednim. To nie jest tak, że ja tutaj z coach internetu pierdzielę głupoty. Nie o to chodzi. Chodzi o to, że ja potrafię wydać lekką ręką, potrafię też coś zaoszczędzić. Mam taki właściwie swój sposób, że, że nie widzę pieniędzy, które mam, bo jakbym je widział, to bym je wydał, więc musiałem sam siebie oszukać, bo też miałem zawsze z tym problem. Ale jakieś tam oszczędności, jakieś tam inwestycje są u mnie, a kiedyś nie było nic i kiedyś był tylko kredyt. I w tym momencie mam wyłącznie kredyt hipoteczny, której, którego wysokości raty nie znam. A dlaczego nie znam? Bo jest on w banku B N P Paribas, chyba tak się nazywa. Jest on w bank-, banku. O, lubię dźwięk tego silnika. Który, do, do którego nie miałem wcześniej dostępu, no nie miałem, nie miałem konta tam. Kiedy braliśmy z żoną kredyt na dom, to tam założyliśmy konto osobiste, dostaliśmy login, hasło, które wyrzuciliśmy. Ja nie wiem, jak się zalogować na moje konto osobiste, z którego się pobiera rata kredytu, dlatego że zwyczajnie nie chcę tego wiedzieć, ile tam kasy jest i zawsze wysyłam więcej niż muszę. Ta rata nie jest duża jak na, powiedzmy, moje zarobki, bo wynosi tam niecałe dwa tysiące, ale teraz nie wiem, bo one się tam obniżają, ja nie wiem, czy to jest tysiąc osiemset siedemdziesiąt czy dwa tysiące pięćdziesiąt. Mam to gdzieś, ponieważ zawsze wysyłam trzy, cztery, pięć tysięcy na to konto i o ile na początku jeszcze mogłem to dodać, w sensie wysłałem trzy razy po cztery tysiące, to wiedziałem, że mam dwanaście, czyli około dwa razy więcej niż a, faktycznie mi pobrało z konta, to teraz nie mam pojęcia, bo się już pogubiłem w tym. E, no i teraz jest tak, że po prostu co miesiąc mam, mam nawyk spłacania, ale wiem, że to jest jednocześnie oszczędzanie, bo jest tam jakaś poduszka finansowa. No i to jest mój sposób na, na spłatę kredytu jednocześnie z zbudowaniem poduszki. Nie jest to najmądrzejsze, bo mógłbym to gdzieś zainwestować, żeby to pracowało, ale wolę, jak, wolę nie stracić, tudzież stracić na inflacji, e, niż po prostu wydać bez sensu. Więc to jest mój sposób na, na oszczędzanie. E, brak dostępu do konta i wysłanie tam pieniędzy. Oczywiście, gdybym potrzebował tych pieniędzy, to zadzwonię do banku, poproszę o login, hasło i jakoś sobie to odzyskam, ale to już wymaga jakiejś pracy, zaangażowania i dwa razy przemyślałbym, zanim bym to zrobił. I co jest ważne, ten kredyt teoretycznie mógłbym spłacić No, prawie że od zaraz, ale na razie tego nie robię, bo jeszcze myślę nad innymi inwestycjami. Kredyt jest na tyle niski, na tyle niska stopa jest teraz oprocentowania, że ja już ze swoją głową, ze swoim doświadczeniem, ze swoimi długami, jakie miałem wcześniej, no to, no to powiedzmy, że mogę sobie do tego podejść lightowo. Natomiast jeżeli ty masz problem, to pamiętaj, że ja też kiedyś go miałem i zrób wszystko, żeby sobie spłacić najpierw karty, potem inne zobowiązania, lub najpierw najmniejszy dług, który cię, który cię boli. Zresztą, jeżeli chcesz, to tutaj link też jest poniżej do filmu expert w Bentley'u, gdzie Maciek opowiada o długach dosyć dużo. Natomiast ja teraz cię zachęcam, żeby nie halucynować. Nie wymyślaj tego, że zarobisz w przyszłości, bo nie masz o tym zielonego pojęcia, czy tak będzie. Nieważne, czy masz państwową posadkę, czy masz stabilny biznes, czy jakiekolwiek inne twoje przekonania, że wszystko jest dobrze. Po prostu spłać i żyj bez długów. Życie bez długów jest cudowne. I mówię to z perspektywy gościa, który nie ma żadnych długów poza tą hipoteką i widzę, jak, jak mi się dobrze żyje. A, a zresztą podobnie, podobny przykład widziałem teraz, wczoraj wróciłem z Wenecji i to jest to, że jeżeli jesteś teraz głodny, musisz teraz jeść, to jak zjesz sobie gdzieś blisko atrakcji turystycznych, blisko głównego kanału i tak dalej, no to zapłacisz za pizzę piętnaście euro. Ta pizza będzie oczywiście bardzo dobra, ale kosztuje piętnaście euro. Natomiast jeżeli pójdziesz trochę dalej, też jest przyjemne, fajne miejsce, to pizza tej samej jakości, ym, oceniam to po wyglądzie, bo widziałem tylko jak, jak, jak wyglądała, ale wyglądała na podobnej jakości, kosztowała siedem euro. No i to jest właśnie to, że jeżeli potrafisz sobie odmówić tu i teraz, jeżeli przez chwilę sobie te zęby zagryziesz i odmówisz przyjemności teraz, no to za chwilę możesz mieć dużo więcej. No w przypadku pizzy to jest przykład ekstremalny, no bo możesz poczekać pięć minut i, e, i zajść do restauracji, gdzie zaoszczędzisz sto procent, znaczy drugie tyle masz w kieszeni, co zapłaciłeś. Natomiast w życiu działa to tak, że musisz chwilę więcej poczekać, ale naprawdę zachęcam cię, abyś pomyślał o swoich wszelkich długach, czy to w bankach, jakichś instytu-, instytucjach, e, oszukańczych albo u znajomych. Warto wszystko spłacić. E, wiem, bo spłacałem i wiem, że życie bez długów jest po prostu wspaniałe. E, no to, to jest, to jest po prostu bajka, bo jeżeli do tego nie masz wysokich kosztów życia, ja akurat myślę, że mam dosyć wysokie, natomiast wiem, że w każdej chwili mogę zrezygnować, w sensie, że to nie są, to nie są rzeczy, do których się przywiązuję. Jak, jak mam jakieś auto, które, nie wiem, dużo kosztuje eksploatacja, czy dużo one pali, ja wiem, że mogę je sprzedać i nie, nie mam potrzeby e, jakiegoś posiadania e, super samochodu na co dzień, albo kilku. E, dom też teoretycznie mogę sprzedać, będę też zachwycony, jak będę miał jakieś mieszkanko fajne i tak dalej, i tak dalej. Także albo jeżeli pojadę zamiast co miesiąc na wakacje, to pojadę co dwa miesiące, też się nic nie stanie. Także ja mam wybór i tego Ci życzę, abyś też miał wybór, bo wybór daje wolność. Wszystkiego dobrego. Hakuna Matata. Cześć.
Subskrybuj kanał Kacpra i uśmiechaj się każdego dnia.